Kolejny weekend przed nami, a to znak, żeby dać Wam kolejny pomysł na weekend. Zaczynamy! Dziś kolejne pogranicze dwóch województw, mazowieckiego i warmińsko-mazurskiego. Wycieczkę zaczynamy w Opinogórze, gdzie znajduje się przepiękny, zabytkowy park, a w parku same skarby. Pałac neogotycki, oficyna, dwór, zabudowa folwarczna, oranżeria, Muzeum Romantyzmu. Delikatnie poza parkiem, dosłownie w jego otulinie znajduje się kościół neoklasycystyczny. A to wszystko dzięki Krasińskim, nie Kraszewskim. Dosłownie parę kilometrów od Opinogóry znajduje się Ciechanów, a tam Zamek Książąt Mazowieckich. I nie mijajcie tego miejsca. Kiedy Polska zastana drewnianą zaczynała być murowaną za panowania Kazimierza Wielkiego, to właśnie w tym czasie powstaje zamek w Ciechanowie. Od północy Krzyżacy, od wschodu Litwini, od dołu, od południa Czesi, a Mazowsze w samym środku musiało się bronić. I właśnie po to powstał zamek w Ciechanowie, Zamek Książąt Mazowieckich, czyli pamięta czasy piastowskie. I wpadamy na krajową siódemkę, poruszamy się na północ, czyli w stronę już województwa warmińsko-mazurskiego i napotykamy się na Zamek Krzyżacki w Nidzicy. Zapamiętajcie, Nidzica, Warmia i Mazury, Niedzica, okolice Pienin. I tam też zamek. Także to są zupełnie dwa różne miejsca. A jeżeli już jesteśmy przy Nidzicy Krzyżackiej, to oczywiście kluczową rolę ten zamek odgrywa w miejscu, do którego za chwilę dotrzemy, czyli w roku tysiąc czterysta dziesiątym, dwunastego lipca ten zamek zajmuje armia polska zmierzająca na Grunwald. I docieramy wreszcie do celu naszej podróży, czyli na pola grunwaldzkie, gdzie piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku odbyła się, rozegrała się największa z bitew tamtego okresu. Połączone wojska polsko-litewskie rozgromiły w pień Krzyżaków. Czy było łatwo? Tego dowiecie się na miejscu, ponieważ pola warto zwiedzać z przewodnikiem, a koszt przewodnika jest w cenie biletu, także warto z tego skorzystać. Na razie na tak zwanym wzgórzu pamiątkowym, gdzie stoją em, pomniki, amfiteatr i taka makieta kamienna z ustawieniem wojsk, znajduje się małe muzeum Bitwy pod Grunwaldem, ale już jest w trakcie budowy zupełnie nowe, wielkie muzeum.
Na koniec krótki poradnik, jak przygotować się do tej wycieczki. Po pierwsze samochód, po drugie jak zwykle wygodne buty, ponieważ zawsze proponuję równowagę w jeździe i w spacerowaniu, aby nasz kręgosłup mógł się trochę poruszać, więc dla zdrowia trzeba spacerować. Możecie poświęcić na tą trasę zarówno jeden, jak i dwa dni. Ja zrobiłem tą traskę w jeden. Szybko zwiedzam. Dobrego dnia, do usłyszenia i pamiętajcie, że pomysły na weekend są na wyciągnięcie ręki. Dobrego zwiedzania. Pa!